Czas na kolejny odcinek programu Dogrywka w sport.pl, a moim gościem jest Jacek Zieliński, jedyny trener na świecie, który pracował w klubie z Robertem Lewandowskim i Krzysztofem Piątkiem. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Panie trenerze, to jak to jest? Robert Lewandowski i Krzysztof Piątek to piłkarze, którzy mogą ze sobą współpracować?
Ja uważam, że jak najbardziej. No. To jest dwóch bardzo dobrych zawodników. Oczywiście no, nie porównujemy ich jeszcze w tej chwili, bo myślę, że duży szum wokół Krzysia Piątka jest, ale jeszcze do Roberta mu trochę brakuje, także na razie to Robert jest w tym wszystkim profesorem. Krzysiek zaczyna aspirować do tego miana, ale uważam, że mogą spokojnie grać obok siebie. Znaczy mówiąc prościej, czy obok siebie w ustawieniu poziomym, no to tutaj miałbym obiekcję. Bardziej bym widział tą dwójkę w ustawieniu pionowym.
A kto byłby wtedy tym cofniętym napastnikiem? Robert Lewandowski czy Krzysztof Piątek?
Ja bym widział Roberta na tym miejscu, bo to jest chłopak, który już długie lata gra na takim wysokim poziomie, w bardzo dobrych klubach. Robert umie, poza tym, że umie strzelać bramki, potrafi tą piłkę też rozegrać. W wielu meczach Bayernu on się potrafi cofnąć, wziąć grę na siebie, zagrać piłkę do boku, poszukać tego miejsca. Myślę, że no przynajmniej ja, jako Jacek Zieliński, tak bym to widział. Natomiast wiadomo, że to jest ciężka sprawa, bo do tego dochodzi jeszcze Arek Milik, mamy trzech świetnych napastników. Jak to wszystko podzielić, nie jest to proste, a opinia publiczna będzie się domagała, żeby każdy grał.
A dla trenera taki ból głowy, jeśli chodzi o ofensywę, to jest w ogóle problem? To może być problem dla trenera, jeżeli ma się aż trzech tak dobrych zawodników na jedną pozycję?
To znaczy, to może być problem wtedy, gdy tych trzech zawodników dostanie szansę i okaże się, że nie strzelają bramek. Natomiast zawsze się mówi, że zbyt dużo grzybów w barszcz robi problem. Natomiast ja uważam, że dwóch napastników może spokojnie grać, natomiast wiadomo, że w tym momencie gdzieś kogoś będzie brakować, więc albo ta linia środkowa będzie słabsza, albo odpuścimy środek i będzie słabiej, albo te boki zostaną odpuszczone, ale ja myślę, że dla Jurka Brzęczka to jest taki fajny ból głowy mieć tylu zawodników ofensywnych światowej klasy, no to dawno się, myślę, w reprezentacji Polski nie zdarzało. Z tego, co sięgam pamięcią, no to w 74, 78 roku mieliśmy też światowej klasy napastników, no i znowu nastąpił taki wysyp.
A pan się spodziewał, że Krzysztof Piątek będzie w stanie osiągnąć porównywalny poziom co Robert Lewandowski?
To znaczy tak, ja jeszcze raz powtórzę to, że Krzysiek świetnie zaczął we Włoszech, no ja mu cały czas kibicuję i bardzo się cieszę z każdej jego bramki, z każdego jednego występu, bo on poza tym, że strzela bramki, to rośnie. Widać, że ten chłopak nabrał pewności siebie, świetnie czyta tą grę Milanu, Ja bym powiedział, że jest taki, bym powiedział, skrojony na ten zespół. Idealnie skrojony na ten zespół, na te fajne boki, na dużo piłek dośrodkowanych z boku, które on potrafi kończyć, a ma taki dar, że bez zastanowienia, bez przyjęcia potrafi z pierwszej piłki kończyć wszelkiego rodzaju dośrodkowania. Natomiast ja bardzo liczyłem na to, że on pójdzie w górę, natomiast szczerze, że aż tak szybko to nastąpi, no to nie.
Michał Probierz powiedział, że to może być piłkarz, który będzie wart 35 milionów euro. Pan kiedy widział Krzysztofa na treningach, to też zastanawiał się, ile on może być wart?
No raczej nie, no wtedy akurat Krzysiek po przyjściu do Cracovii zrobił pierwszy krok w swojej karierze, taki powiedział, bo w Zagłębiu Lubin, wiadomo, był zawodnikiem stamtąd, swoim chłopakiem, dostał szansę, nie dostał szansy, różnie było z tym graniem. Natomiast do nas przyszedł, trener nie powinien składać takich deklaracji czy zapewnień, ale ja Krzyśkowi w rozmowie przed tym transferem zapewniałem, że będzie grał i gra będzie się układała wokół niego. Przyszedł, bardzo szybko się wkomponował w ten zespół, a też trafił na ciężki okres. Myśmy mieli wtedy naprawdę duży dół po tym czwartym miejscu, awansie do pucharów, odpadnięciu z tych pucharów, byliśmy w takim małym dołku, bym powiedział, mentalnym i Krzysiek fajnie się wkomponował, przecież on strzelił, przyszedł w sierpniu, czyli w 8 miesiącach, czy tam 9 miesiącach gry strzelił 12 bramek, ale żadnych z rzutów karnych. Krzysiek był tylko egzekutorem sytuacji boiskowych. Do rzutów karnych jeszcze nie był wyznaczony. Przyszedł Michał, dał mu opaskę kapitana, czyli można powiedzieć, że zrobił z niego kapitana. Krzysiek zaczął egzekwować rzuty karne. Też myślę, urósł w tym momencie, poszedł do góry, ale prawda jest taka, że Krzysiek już wtedy, jak przychodził do nas, widać było, że to będzie chłopak, który będzie szybko decydował o tym, jak ten zespół ma wyglądać. Miał dużo do powiedzenia, z tym, że wiadomo, na początku wszedł taki zespół jeszcze bardziej doświadczony, ale miał dużo do powiedzenia, bronił swojej racji, profesjonalista, za nim się nie ciągnęły żadne problemy pozaboiskowe, skupiony tylko i wyłącznie na treningu. No i cieszę się, że akurat podąża śladami Roberta Lewandowskiego, bo ja to teraz tak określę. On podąża śladami Roberta Lewandowskiego, ale jeszcze mu do Roberta trochę brakuje.
No właśnie, powiedział Pan, że to nie jest jeszcze ten poziom, co Roberta Lewandowskiego, a gdyby na dzisiaj miał Pan powiedzieć, w czym Robert jest lepszy od Krzysztofa?
Znaczy, to jest takie trudne określenie, bo no ja Roberta miałem rok czasu w Lechu w sezonie 2009-2010. Zrobiliśmy tytuł Mistrza Polski, wygraliśmy Superpuchar. Robert opuszczał Polską Ligę z tytułem Króla Strzelców. To było no, trochę lat temu. Robert wtedy praktycznie miał 20 lat, czyli wchodził do tej dużej piłki, ale już w rozmowie z nim, w jego poczynaniach widać było, że to jest chłopak stworzony na wielkie granie. Od początku skupiony tylko i wyłącznie na treningu, po każdym treningu zostawał, chciał ćwiczyć dodatkowe elementy. Często trzeba było nieraz wyganiać z boiska, bo wiadomo, jak takie sytuacje wyglądały, ale bardzo dużo pracował nad sobą, nie tylko na boisku, również poza boiskiem. Do tego doszły sprawy później tej diety. To wszystko się przełożyło na to, że Robert Idąc do Borussii, już był zawodnikiem, który też chciał odcisnąć tam swoje piętno. Na początku oczywiście miał ciężko przy Barriosie, początkowo był tym zawodnikiem wchodzącym, ale jak już szedł na stałe, no to Barrios musiał szukać klubu. I od tego momentu Robert szedł bardzo wyraźnie w górę. Borussia, jeden tytuł mistrzowski, drugi tytuł mistrzowski, transfer do Bayernu. Wiadomo, że Bayern to jest maszynka do wygrywania w Niemczech i tam już nikogo tytuły mistrzowskie i puchary Niemiec nie interesują, oni muszą coś wygrać w Europie, więc dla Roberta to jest następny cel. Do tego doszły fajne występy w 2016 roku z reprezentacją Polski, także myślę, że Robert przez te 9 lat grania na zachodzie ugruntował sobie naprawdę markę dla mnie czołowego napastnika świata. Natomiast Krzysiek na razie zaczyna na to pracować. Dlatego Robert już przechodził takie sytuacje. Zaciął się, nie strzelał, krytyka i tak dalej. Krzysiek na razie ma wszystko przed sobą i ma na razie z góry. Co dotnie, to wpada. Ale przyjdzie wreszcie taki moment, że przestanie wpadać, bo to w życiu, w karierze każdego napastnika jest, więc z tym będzie sobie musiał poradzić, ale ja uważam, że jest na tyle mocny psychicznie, że da sobie radę.
Wspomniał Pan o tej krytyce. Pan się zgadza z tą krytyką, która dotknęła ostatnio Roberta Lewandowskiego?
Nie zgadzam się absolutnie. Dla mnie to jest, uważam, najlepszy napastnik w tym momencie, jeden z najlepszych w Europie, bo ja go cały czas oceniam blisko Messiego, blisko Ronaldo, tam do tego dochodzi jeszcze Harry Kane, no ale myślę, że Neymar, ale to wiadomo, to jest trochę inny typ zawodnika. Natomiast uważam, że dotknęła go zupełnie niezasłużona krytyka. Dziwne też to, że dotknęła go krytyka ze strony zawodnika, byłego zawodnika Bayernu, który myślę, że chyba trochę przesadził, bo to, że Robert akurat ma taki, bym powiedział, dar, że chce wygrywać wszystko, no to myślę, że właśnie stworzony na Bayern, a skoro Bayern nie potrafi mu zapewnić tego, żeby rok po roku grał, nie wiem, nawet na zasadzie półfinału Ligi Mistrzów, zagrać w finale Ligi Mistrzów, no to nie jest też wina Roberta, że to jego środowisko dookoła zaczyna być coraz słabsze, bo w Bayernie teraz jest zmiana pokoleniowa. Ribery, Robben, ich już praktycznie nie ma, wchodzą Gnabry i Coman, no ale zanim Gnabry i Coman zaczną grać na tym poziomie, co ci dwaj, czyli Robben i Ribery, znowu minie trochę czasu. Także ja się nie dziwię, że Robert bardzo chce coś wygrać, ale coś za tym musi pójść. Jest w tym Bayernie, nie odszedł nigdzie, no to oczekuję od szefów, żeby ten zespół zaczął funkcjonować trochę inaczej. Ja uważam, że ta krytyka była zupełnie niezasłużona przez chłopa, który na boisku Bardzo dużo daje drużynie, walczy, pomaga, zasymilował się w tym Bayernie, no wręcz bym powiedział idealnie, także ta krytyka, myślę, niezasłużona.
Jednym z argumentów Dietmara Hamanna było to, że Robert Lewandowski jest samotnikiem. Pan się z tym zgadza? Biorąc pod uwagę to, jak wyglądała pana współpraca z nim w Lechu Poznań, bo to też był taki moment, kiedy Robert był krytykowany, kiedy władze Lecha obiecały mu nowy kontrakt, on go nie otrzymał i wtedy pojawiały się głosy, że on też się odsunął od drużyny. Jak pan wspomina tamtą sytuację?
Znaczy, myślę, że to jest lekko przesadzone. Robert się nigdy nie odsunął od drużyny. Ktoś, kto chodzi własnymi ścieżkami, czyli powiedzmy po treningu, ma jakiś swój cel w życiu, ten cel chce realizować, no to, że nie robi pewnych rzeczy na poklask albo nie robi tak jak niektórzy, to nie znaczy, że jest samotnikiem. Robert nigdy nie był samotnikiem, zawsze miał swoje towarzystwo. No wiadomo, każdy z piłkarzy ma swoje towarzystwo ulubione. Robert ma bardzo dużo znajomych spoza takiego, bym powiedział, środowiska czysto piłkarskiego i to też mu wychodzi na dobre, bo jest odskocznia, jest jakiś, powiedzmy, relaks w innym towarzystwie. Dlatego ja nie uważam, żeby Robert był żadnym samotnikiem, z nim się zawsze fajnie rozmawiało, mieliśmy dobry kontakt. Myślę, że jak się zawsze, jest takie stare, mądre chińskie przysłowie, się chce uderzyć w psa, to kij się zawsze znajdzie pod ręką. I to się zawsze co jakiś czas w mediach udziela. No.
To myślę, że będzie najlepsza puenta naszej rozmowy. Dziękuję. Kolejnym gościem programu Dogrywka w Sport.pl był Jacek Zieliński.
Dziękuję bardzo.